Ktoś myśli o wstąpieniu do policji? No to jest jeden taki etap, który spędza sen z powiek chyba wszystkim kandydatom. Mowa oczywiście o teście psychologicznym. Spróbujemy dzisiaj zrozumieć, dlaczego właśnie tam odpada tak wielu, wydawałoby się, idealnych kandydatów i co tak naprawdę za tym wszystkim stoi. No właśnie, co tam się tak naprawdę dzieje? Skąd to się bierze, że tylu kandydatów, często naprawdę dobrze przygotowanych i pewnych siebie, nagle dostaje negatywną opinię? Najlepiej będzie posłuchać tych, którzy sami przez to przeszli. Żeby obrazować skalę problemu, posłuchajcie tego. Mamy relację jednego z kandydatów. W jego grupie było 7 osób. Wiecie, ile zdało? Dwie. Tylko dwie. 5 osób odpadło. I co najważniejsze, to wcale nie jest jakaś odosobniona historia. No dobrze, to zacznijmy od tego, co sami kandydaci nazywają, i to jest świetne określenie, nową modą na komisjach. Ich historie rzucają naprawdę, no powiedzmy, ciekawe światło na to, jak absurdalny potrafi być cały ten proces. A jaki jest oficjalny powód odrzucenia? No cóż, tutaj panuje pewna monotonia. Zwykle jest ten sam, paragraf 79, czyli taka enigmatyczna reakcja dezadaptacyjna. Właśnie to usłyszała cała piątka kandydatów z tej historii, o której mówimy. Ale najciekawszy przypadek? Ten sam zarzut, tę samą reakcję dezadaptacyjną postawiono osobie, której jedynym, problemem był tatuaż. Tak, tatuaż. No dobra, a co na to sam psycholog? Wyobraźmy sobie taką rozmowę. Jeden z kandydatów usłyszał coś takiego, że jest osobą pozytywną. Super, prawda? Ale opinia pani psycholog jest ani na tak, ani na nie. No jak to? To doskonale pokazuje, jak bardzo niejasne, jak frustrujące potrafią być te informacje zwrotne. W zasadzie człowiek nie wie nic. A teraz, uwaga, bo to jest moment, który jest, wprost szokujący. Zgodnie z relacją jednego z kandydatów, członek komisji miał mu wprost powiedzieć, dlaczego używają tego konkretnego paragrafu. I nie chodziło wcale o rzetelną ocenę. Chodziło o to, żeby nie było problemów z odwołaniem. Słyszycie to? To brzmi jak otwarte przyznanie, że z całym tym systemem jest coś fundamentalnie nie tak. No dobrze, to zobaczmy, co dzieje się, gdy kandydat się odwoła. Porównamy sobie teraz dwie historie, które pokazują, jak diametralnie, jak o 180 stopni mogą różnić się wyniki tej samej osoby na dwóch różnych etapach rekrutacji. Ten kontrast jest po prostu uderzający. Zobaczmy. Pierwsza komisja. Wynik negatywny. Coś, co kandydat opisał jako zbędne maglowanie i absurdalne powody, no jak ten nieszczęsny tatuaż. A komisja odwoławcza? Zupełnie inna bajka. Krótka, rzeczowa rozmowa, jakieś proste testy typu wykreślanie cyferek i wynik pozytywny. No to pytanie brzmi, jak to w ogóle możliwe, że ocena tej samej osoby może być tak skrajnie, tak dramatycznie różna? Skoro cały ten system wydaje się tak niespójny, to musi być jakieś wytłumaczenie, prawda? Autor materiału, na którym się opieramy, przedstawia bardzo ciekawą teorię, którą nazywa spychologią. Zobaczmy, o co w tym chodzi.
Psychologia. To słowo mówi samo za siebie, prawda? Chodzi o zrzucanie z siebie odpowiedzialności. Teoria jest w gruncie rzeczy bardzo prosta. Psycholog na pierwszej komisji zwyczajnie boi się podjąć ryzyko. Jest mu o wiele łatwiej i bezpieczniej wydać opinię negatywną i przerzucić ostateczną decyzję na kogoś wyżej w hierarchii. To jest po prostu biurokratyczna samoobrona w czystej postaci. Jak to wygląda w praktyce? Ta logika jest, no, wręcz banalna. Krok pierwszy. Psycholog boi się, że jeśli przepuści jakiegoś kandydata, a ten powiedzmy za parę lat coś narozrobia, to cała wina spadnie właśnie na niego. Krok drugi. Wydaje więc negatywną opinię, często z jakiegoś naprawdę błahego powodu. I krok trzeci, najważniejszy, w ten sposób cała odpowiedzialność za ostateczne przyjęcie kandydata spada na komisję odwoławczą. Proste, prawda? I ten cytat mówi absolutnie wszystko. Ja jestem czysty, bo to komisja odwoławcza go przepuściła, a nie ja. To idealnie podsumowuje całą tą logikę. Osoba z pierwszej komisji ma czyste ręce, bo to nie jej podpis jest na ostatecznej decyzji. Cyniczne? No, być może, ale z punktu widzenia biurokracji niezwykle skuteczne. No dobrze, skoro znamy już tę teorię, to co to wszystko oznacza dla kandydatów? Jaka płynie z tego praktyczna rada? Jest w zasadzie jedna, ale za to absolutnie kluczowa. I ten kluczowy wniosek jest jeden. Trzeba się odwoływać. Zawsze, bez żadnych wyjątków. Z tych wszystkich historii wynika jasno, że negatywny wynik na pierwszej komisji to często nie jest żadna merytoryczna ocena, a jedynie element jakiejś dziwnej wewnętrznej gry. A jedynym sposobem, żeby ją wygrać, jest po prostu złożenie odwołania.
I to wszystko prowadzi nas do jednego, takiego fundamentalnego pytania. Czy ten cały etap rekrutacji do policji to faktycznie jest jakiś test charakteru? Czy może to już tylko wewnętrzna biurokratyczna gra, w której kandydaci są po prostu pionkami? Ciekawe, co o tym sądzicie.